O! Coś mi tu podpowiedziało, że, że to trzeba trzymać yy, w pionie, nie? <laughs> O matko, no dobra. Szybkie, szybkie tylko info, które zostanie przecież na długo. Yy, dotarłem dokładnie siedem minut temu. Yy, naprawdę klimat jest, jest super. To tutaj z, z chłopakami z, z naszej grupy treningowej, morsowej Keep Cold Team realizujemy nasze kąpiele. Właściwie chętnie bym wskoczył, ale no, nie mam nic na przebranie, jestem, jestem, jestem yy, chyba przegrzany. <laughs> To, to może nie, nie, nie byłby dobry pomysł. Yy, tak, yy, czas, yy, w którym wyskakałem te sześć kilometrów, yy, to był yy, godzina praktycznie dziewiętnaście minut czystego skakania, yy, właściwie biegania ze skakaniem. <laughs> Yy, czas brutto, czyli, czyli całego, całego mm, mikroprojektu to dwie godziny piętnaście minut. Muszę powiedzieć szczerze, że od czwartego kilometra już, już no, zmniejszyłem, że tak powiem, kadencję, ponieważ każdy interwał to mniej więcej było dwieście dziewięćdziesiąt pod, tak jakby skoków. Oczywiście z tym liczeniem to mi się tam wszystko już, już myliło, dlatego że starałem się to liczyć w takich, że tak powiem, interwałach jak, jak, jak normalnie, czyli siedemdziesiąt i trzydzieści, siedemdziesiąt i trzydzieści, siedemdziesiąt i dwadzieścia, co razem daje dwieście dziewięćdziesiąt. Oczywiście to wszystko się trochę mieszało. Mniej więcej taki jeden odcinek tych dwustu dziewięćdziesięciu skoków zajmował od stu pięćdziesięciu do jakichś stu osiemdziesięciu metrów. No i mniej więcej robiłem około sześćdziesiąt sekund takich yy, wolnych sekund przerwy od tego czwartego kilometra. To się już trochę posypało <laughs> i właściwie yy, robiłem yy, no, taką pojedynczą sesję, która trwała dwieście skoków. Yy, właściwie straciłem już totalnie kontrolę nad liczeniem tych przerw. Yy, także ten, te ostatnie dwa kilometry już nie były jakieś super przyjemne. Właściwie nie było to w ogóle przyjemne. <laughs> No ale okazuje się, że można biegać i skakać ze skakanką, wymyślać jakieś ciekawe rzeczy. Właściwie dużo cierpliwości, dużą cierpliwością musiałem się wykazać, dlatego że cały czas jakieś gałązki, właśnie od, w drugiej połowie już było dużo jakichś liści na, na chodniku, to wszystko się przyczepiało. Powodowało, że skakanka stawała się jeszcze cięższa. <laughs> Yy, także trochę to denerwowało. Jakieś, jakieś, jakieś yy, gałązki też, też, też nad głową, które też nie pomagały. Yy, Kiedy trochę jakoś nieświadomie przyspieszałem, no to oczywiście skakanka wplątywała się w nogi, yy, co też trochę frustrowało. Także ciekawe doświadczenie, które, tak jak mówię, no, wymagało ode mnie sporej cierpliwości, takiego, takiego opanowania spokoju. Oczywiście nie mówię, że jakieś przekleństwa nie leciały, <laughs> bo na pewnym etapie trochę mnie już to denerwowało. No ale, ale, ale dobro, no było fajnie. Aż się trochę boję, co jeszcze mogę wymyśleć. No ale, ale, ale zobaczymy. Dobra, także wrzucę jeszcze jakieś wyniki później. Także sześć kilometrów naskakałem na skakance, także przeskoczyłem Pogorię i zobaczymy, co dalej. Także trzymajcie się, a ja idę dalej korzystać z uroków mojego jednodniowego urlopu. Także do zobaczenia. Trzymajcie się, udanego popołudnia, tak? Tak. <laughs>